Cześć, jeśli szukasz najlepszego i darmowego programu do montażu i edycji wideo, to koniecznie zobacz to wideo do końca. W tym wideo zaprezentuję Ci możliwości i podstawy montażu, edycji filmów dzięki programowi Filmora. Filmora dostępna jest na system Windows, na Maca, na Androida, a także na iOS. Filmora posiada mnóstwo funkcji AI. Możesz rozmawiać ze sztuczną inteligencją na temat Twojego filmu, co oczywiście przyspiesza pracę nad edycją i montażem Twojego filmu. W programie Filmora możesz również też tworzyć filmy z tekstu na filmy.
Chcesz zdobywać więcej zleceń jako freelancer? Oto kilka sprawdzonych metod.
Wystarczy wpisać skrypt Twojego klipu, a Filmora wygeneruje filmy oraz doda napisy.
Budowanie portfolio. Dołącz do grup na LinkedIn i bądź aktywny na forach. A to przyciągnie potencjalnych klientów.
Filmora posiada opcję dodawania dynamicznych napisów również w języku polskim.
Dbając o Twoje efekty
Filmora to mnóstwo gotowych szablonów, tytułów, efektów, naklejek. Połączona jest również z darmowymi bankami zdjęć i filmów, dzięki czemu możesz nakładać na Twoje filmy tak zwane b-rolle, czyli przebitki. Filmora posiada również opcję nagrywania ekranu. Jedną z moich ulubionych opcji jest przede wszystkim wykrywanie ciszy, więc jeśli nagrywam swoje tutoriale, gdzie są te momenty 1, 2, 3 sekundowe i więcej, to Filmora wykryje je i usunie, co znacząco podnosi wydajność właśnie przy montażu wideo. Mnóstwo oszczędzonych godzin pracy. W opisie tego filmu znajdziesz link do Filmory, gdzie możesz ją pobrać zupełnie za darmo i po instalacji i włączeniu programu pojawi Ci się właśnie takie okno. Na początku skorzystam z opcji Nowy projekt i tu zaimportuję ścieżkę wideo do montażu. Otwieramy plik i przeciągamy go tutaj na obszar edycji. I na początku pokażę Ci, jak rozmawiać ze sztuczną inteligencją o Twoim filmie, która pomoże Ci Twój film edytować. Klikając w ścieżkę, tutaj mamy właśnie taką oto ikonkę, gdzie łączymy się z modelem językowym Copilot. I tu wpiszę polecenie, jak wyciąć momenty ciszy w filmie. Klikamy Ask AI i zobacz, nie muszę tracić mnóstwa godzin tutaj gdzieś szukając tej funkcji w tym programie. Wystarczy spytać sztucznej inteligencji i sztuczna inteligencja pokazuje mi, gdzie mogę tę funkcję znaleźć i też podaje mi tutaj bezpośredni przycisk. Wystarczy, że teraz kliknę w to miejsce i jestem już właśnie w oknie, gdzie mogę właśnie tutaj wyciąć wszystkie momenty, gdzie jest cisza. Klikam opcję analizuj i po chwili sztuczna inteligencja dzieli mój film na różne właśnie sekwencje, między innymi te z ciszą. Teraz klikam opcję zakończ i wymień. Ten fragment, gdzie jest właśnie cisza, czyli na przykład ten początek, mogę delete'em po prostu usunąć. Oczywiście w programie Filmora możemy łączyć ze sobą inne ścieżki, wystarczy dograć je z naszego dysku i przeciągnąć. Daną ścieżkę oczywiście też możemy edytować poprzez przycinanie. Wystarczy tutaj kliknąć w miejscu, w którym chcemy przyciąć, nacisnąć ikonkę nożyczek i już mamy właśnie ścieżkę przyciętą. Teraz pokażę Ci, jak dodać do Twojego filmu ścieżkę audio i jest tutaj niesamowita funkcja AI.
gdzie możemy generować ścieżki dźwiękowe właśnie przy pomocy sztucznej inteligencji. Klikamy AI Music, klikamy rozpocznij. Wybieramy, w jakim nastroju ma być nasza ścieżka. Wybierzmy na przykład ścieżkę epicką. Możemy ustawić długość naszej ścieżki dźwiękowej oraz liczbę propozycji. Ja zostawię tutaj 3 i klikam rozpocznij. Należy chwilkę odczekać, aż sztuczna inteligencja wygeneruje nam 3 właśnie takie pliki audio. Odsłuchać propozycje. I gdy wszystko jest ok, przeciągamy lewym przyciskiem myszy na nasz projekt. Podoba nam się, wystarczy tutaj kliknąć właśnie, aby pobrać tę ścieżkę. Plusik i już mamy właśnie ścieżkę dźwiękową w naszym projekcie. Klikając na ścieżkę dźwiękową możemy oczywiście zmienić jej głośność, na przykład właśnie ją tutaj przyciszyć. Sobie do edycji naszej ścieżki wideo klikam właśnie lewym przyciskiem myszy i tutaj w prawym górnym rogu mam różne właśnie opcje. Mam m.in. opcję filmu. Tutaj mogę na przykład zmienić skalę, tutaj ustawię na przykład na 120%. Klikam Enter i jak widzisz, obraz przybliżył się. W ciekawszych funkcji, z której korzystam, jest tutaj właśnie automatyczne uwydatnienie. Zobacz, co się stanie, gdy to kliknę. Od razu obraz jest o wiele ostrzejszy. Ciekawą funkcją tutaj w prawym górnym rogu jest funkcja kolor. I tutaj mam między innymi właśnie różne takie suwaki, które są bardzo przydatne. Mogę na przykład właśnie zwiększyć jasność filmu, mogę też właśnie tutaj zwiększyć kontrast, dzięki czemu ta edycja jest naprawdę tutaj szybka i prosta. Zestawy presetów, kliknijmy na przykład winieta, czy też uwydatnienie i jak widzisz, mamy od razu zmiany, tak? Jedną z takich tutaj właśnie też ciekawszych rzeczy, jeśli chodzi o edycję obrazu, to tutaj mamy coś takiego jak filtry. Klikamy opcję filtry i tutaj mamy różne właśnie takie filtry podzielone według kategorii. Weźmy na przykład kategorię mono na Digital Black. Do projektu tym właśnie plusikiem
Męski.
i jak widzisz, jestem tutaj czarno-biały.
Jest
Mogę oczywiście ten efekt na ścieżce czasowej przedłużyć na cały mój film
regule 5
lub dodać go tylko w wybranym fragmencie, do którego chcę to zrobić. Także mnóstwo tutaj właśnie jest tego typu filtrów. Przy tych opcjach to jedną z takich ciekawszych rzeczy, która wyróżnia właśnie Filmorę, to mamy tutaj zakładka media giełdowe. Spolszczenie no, jest jakie jest, ale pokażę, o co tutaj chodzi. I tutaj mamy opcję m.in. AI Image, gdzie możemy dodawać do naszego filmu obrazy wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Skorzystajmy właśnie z tej opcji, klikamy rozpocznij, proporcji oraz wybierz styl obrazu. I ja tutaj wpiszę freelancer, obraz realistyczny, klikam rozpocznij tworzenie. I klikamy tę ikonkę. Obraz właśnie jest pobierany i przytrzymując lewy przycisk myszy pobieramy obraz.
na naszą ścieżkę.
Kobiety podejdzie.
Oczywiście możemy też dodawać nasze własne obrazy z dysku. Dodam teraz przykładowy. Przeciągam tutaj na pole projektu.
Jego różnymi wymówkami, wytłumaczeniami, dlaczego ma.
Mogę oczywiście zmienić jego położenie, przeciągając lewym przyciskiem myszy. Wróćmy do zakładki Media giełdowe, ponieważ jest tu niesamowita zakładka Partners. Program Filmora ma połączenie z popularnymi bankami darmowych zdjęć stokowych oraz darmowych stokowych filmów. Zobacz, wejdźmy sobie tutaj na przykład do banku Pexels i wpiszmy na przykład frazę laptop. I po chwili mamy filmy stokowe, które możemy tutaj importować do naszego projektu w formie takich właśnie przebitek b-rolli. Klikam plus, dodaj do projektu i mogę ten film z laptopem dodać jako kontynuację tego projektu, bądź też właśnie zrobić takie nałożenie, co teraz Ci pokażę. Tutaj film z laptopem.
Policzy sobie 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Mogę również znaleźć zdjęcia, także z tą frazą i wstawmy na przykład właśnie to zdjęcie. Przeciągam do projektu i w tym miejscu właśnie będziemy mieć zdjęcie z Maciem.
Tak? I właśnie o to chodzi, żeby
Sobie właśnie nanosić tytuły do mojego filmu. Mam tutaj różne szablony, wybierzemy powiedzmy ten tytuł
kiedy jest to okienko,
i klikamy dodaj do projektu. Zobaczmy, jak to wyszło.
kiedy jest to okienko, kiedy mózg właśnie.
Mogę oczywiście ten tytuł edytować, wystarczy, że kliknę lewym przyciskiem myszy dwukrotnie i tutaj mogę oczywiście edytować mój tytuł. Całość oczywiście mogę przenosić, edytować w górę, w dół, w lewo, w prawo. Jeśli chcę na tutaj ścieżce czasowej zmienić położenie tego tytułu, wystarczy, że kliknę lewym przyciskiem myszy, przeciągnę w lewo, w prawo i tutaj w ten sposób właśnie zmieniam do tego miejsca, gdzie chcę, aby to się pojawiło. Jest tutaj właśnie mnóstwo. Natomiast jeśli chciałbym wygenerować tutaj napisy w języku polskim do tekstu, który wymawiam w filmie, to klikając na daną właśnie ścieżkę, tutaj jest opcja tekstu, taka literka T. Wystarczy, że właśnie klikam tę opcję. Natomiast jeśli chciałbym dodać dynamiczne napisy w języku polskim do całego mojego filmu, program Filmora sczyta to, co ja mówię i naniesie właśnie dynamiczne napisy w języku polskim. Tutaj sobie właśnie klikam tę opcję i tutaj mam opcję Speech to Text. Tutaj zostawiamy te opcje domyślne i klikamy OK. I w tym momencie program skanuje moją ścieżkę filmową
Też właśnie taka mała dygresja, kupując tego typu właśnie kursy, dostajesz
I jak widzisz, mam już w moim filmie napisy. Teraz możemy te napisy oczywiście dostosować wizualnie. No zła, tak? Gdyby jakieś słowo było przekręcone. Wystarczy kliknąć dwukrotnie lewym przyciskiem myszy. I tutaj mamy ustawienia wstępne. Możemy wybrać tutaj właśnie styl naszych napisów. No powiedzmy, wybierzemy ten styl. Możemy tutaj wybrać czcionkę. Zmienimy na przykład na Montserrat. Możemy zwiększyć właśnie jej wielkość. Weźmy na przykład 44 i na przykład w takim stylu. Możemy kliknąć animację. Wtedy będzie to, te teksty będą pojawiały się właśnie z pewną animacją. Tych animacji, jak widzisz, jest tutaj po prostu mnóstwo. Możemy podejrzeć daną animację, jak będzie prezentować się, tak aby wszystkie napisy w tym filmie były właśnie w tym stylu. Mamy informację zastosowaną do wszystkich napisów. Zamykamy tę opcję. Ten rodzaj napisów został dodany do całej transkrypcji na naszej ścieżce i klikamy w prawym dolnym rogu Zapisz. I jak widzisz, mam już te napisy dynamiczne w języku polskim w takim stylu, w jakim sobie ustawiłem.
tą wiedzę, którą gdzieś ja musiałem swój czas, zaangażowanie poświęcić godziny na przeczytanie książki, ty dostajesz to właśnie w takiej.
Kolejna opcja, kolejna zakładka to przejścia. Pomiędzy ścieżkami wideo możemy robić atrakcyjne właśnie przejścia. Klikamy lewym przyciskiem myszy przejścia i weźmy sobie na przykład to przejście i przeciągamy lewym przyciskiem myszy tutaj pomiędzy dwiema naszymi ścieżkami wideo i zobaczmy, jak to wyszło.
Podniesie bardzo mocno Twoją skuteczność, efektywność, zarówno w życiu.
I jak widzisz, dynamicznie, bardzo ładnie. Tych różnych przejść tutaj mamy naprawdę bardzo dużo. Są one podzielone na różne kategorie, między innymi zoomowanie. Mamy też tutaj właśnie trendujące, ale też popularne, tak? Te, które są popularne wśród innych użytkowników. Kolejna zakładka to jest zakładka efekty. I tutaj również jest wszystko dość intuicyjne. Efekty również mamy podzielone na kategorie, są efekty wideo, efekty ciała i weźmy sobie tutaj, dodajmy jakiś efekt powiedzmy na tę ścieżkę wideo. Weźmy na przykład efekt body, wystarczy, że właśnie przeciągnę lewym przyciskiem myszy i tutaj na tym fragmencie mojego filmu, na tej ścieżce widzimy taką oto z tyłu poświatę.
W tej lekcji powiem Ci o regule 5 sekund.
Jest na przykład taka kategoria blurowanie, czyli takie zamazanie i weźmy przykładowy efekt właśnie na tę ścieżkę. I jak widzisz, moja postać poruszam się teraz w taki zamazany dość sposób. Jest tego sporo, oczywiście wszystko według potrzeb i upodobań. Jest na przykład efekt VHS starej kasety wideo i wtedy mamy takie postarzenie naszej ścieżki wideo.
Efektywność zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym.
Zakładka filtry omawialiśmy i kolejna zakładka to naklejki. I tu mamy różne kategorie, mamy na przykład kategorię social media i jeśli na przykład jak ja robię film tutaj na YouTube'a, mogę na przykład właśnie dany efekt tutaj nałożyć na moją ścieżkę, tak? Zobaczmy, jak to wyszło i mamy tutaj właśnie przycisk subskrybuj.
Właśnie taka mała dygresja, kupując tego typu właśnie kursy,
Oczywiście mogę tutaj zmienić położenie tegoż przycisku.
Chwila, moment, pobieranie w tle. Tutaj łapiąc lewym przyciskiem myszy oczywiście mogę zwiększać, zmniejszać dane emoji, zmieniać jego położenie. Także jest to proste, intuicyjne, na zasadzie złap i upuść. A gdybyście którejś z funkcji nie mogli znaleźć, to przypominam, jest tutaj opcja rozmawiania właśnie ze sztuczną inteligencją poprzez właśnie Copilot. Wystarczy zadać pytanie, czego szukacie, jaki efekt chcecie w swoim filmie dodać, co chcecie zrobić i sztuczna inteligencja tutaj za pomocą modelu językowego Copilot napisze Wam łopatologicznie. Gdy dany projekt jest skończony, oczywiście możemy go wyeksportować. Tutaj w prawym górnym rogu mamy opcję eksport. Mamy właśnie wybór formatu, mamy rozdzielczość, możemy wybrać jakość, czy w dobrej, lepszej, czy w najlepszej jakości. Możemy też bezpośrednio wrzucić dany film na YouTube'a, wystarczy połączyć tutaj się z naszym kontem na YouTubie. Ja najpierw zapisuję na dysku lokalnym, ponieważ te filmy również zamieszczam na innych moich social mediach, jak na przykład na Facebooku. I gdy wszystko jest ok, klikamy opcję eksport. I tak jak mówiłem, z Filmory możesz zacząć korzystać za darmo. Link do Filmory oczywiście w opisie tego filmu. I jeśli chcesz, abym nagrał taki bardziej dokładny tutorial dotyczący właśnie programu Filmora, to napisz mi o tym w komentarzu. Będzie to znak dla mnie, że ten film dobrze się przyjął, że jest takie zapotrzebowanie i nagram wtedy długi, powiedzmy godziny tutorial na temat właśnie Filmory, jak krok po kroku ja edytuję swoje filmy za pomocą tego programu. To wszystko na dzisiaj, trzymaj się, cześć!